Cześć, z tej strony Marcin z Trzech Łyżeczek. Dziś zapraszam Was do obejrzenia pierwszego filmu z serii mitologii kawowych. Wziąłem w nim na warsztat kilka najpopularniejszych mitów o espresso. Dowiecie się w nim m.in. jak jest przygotowane i ile ma kofeiny. Żeby nie przedłużać, zapraszam do oglądania. Espresso czy ekspresso? Espresso nazywane jest perłą czy też diamentem w koronie włoskiej. Tam się bowiem narodziło. Jego nazwa bynajmniej nie brzmi espresso, gdyż nie ma nic wspólnego z prędkością przygotowania ani samym ekspresem. Ta pochodzi od włoskiego przymiotnika espressivo, co oznacza wyraźny, wyrazisty. Taki jest też smak. Wyrazisty, intensywny i zrównoważony. Perfekcyjne espresso powinno posiadać harmonię smaków goryczy, kwaskowatości i słodyczy. W zależności od pochodzenia, odmiany, sposobu obróbki i samego parzenia smak ten może być inny. Espresso jest metodą parzenia kawy, podczas której niewielka ilość wody przyciskana jest przez drobno zmieloną i ubitą kawę. Podczas całego procesu woda powinna mieć stałą temperaturę i określone ciśnienie. Charakterystyczna pianka na powierzchni espresso zwana kremą pochodzi z cukrów karmelizowanych w procesie palenia. Podobnie body, czyli oleistość, gęstość naparu. Uzyskanie idealnego espresso jest najważniejszym elementem pracy baristy. Stanowi tym samym bazę pod wszystkie napoje kawowe. Ma dużo kofeiny. Jak już wspominałem, espresso jest naparem przeciśniętym pod ciśnieniem 9 barów przez krążek drobno zmielonej, ubitej kawy. Czas parzenia wynosi zwykle około 30 sekund. W pojedynczym espresso jest około 40 g naparu z zawartością 100 mg kofeiny oraz 2 mg tłuszczu. Zawartość kofeiny i innych mikroelementów może być różna w zależności od pochodzenia i sposobu przetworzenia ziarna. Kofeina z ziarna wydobywa się poprzez jej wypłukiwanie. Zasada jest prosta. Im dłużej woda działa na ziarno, tym więcej kofeiny w kawie. Kawa uzależnia. Tak, to prawda. Kofeina zawarta w kawie działa w korzystny sposób na organizm, przez co ten po pewnym czasie może mieć trudności z funkcjonowaniem bez niej. Nie bez powodu mówimy, że kawa i herbata są używkami. Jeśli jednak będziemy pić kawę z umiarem, będzie miała prozdrowotne działanie. Zalecana przez ekspertów Europejskiego Bezpieczeństwa Żywności ilość kawy to 5 filiżanek espresso dziennie. W przeliczeniu na nasze to będą 2-3 cappuccino na podwójnym espresso. Przy założeniu, że nie będą zasypane toną cukru, okażą się dosyć zdrowymi. Najlepiej pić zwykłą czarną kawę, jak jednak wiadomo, nie wszystkim pasuje jej smak. Wiele w tej kwestii zależy również od organizmu. Gdy jednym łatwiej o uzależnienia, inni bez problemu stają okoniem. Z doświadczenia wiem, że przy pewnym poziomie zmęczenia żadna ilość kofeiny nie zadziała. Espresso to koncentrat.
Faktem jest, że nazywanie espresso koncentratem czy siekierą nie jest całkowicie bezpodstawne. Smak czystego espresso bez mleka i cukru jest bardzo intensywny. Jednak umówmy się, do wszystkiego da się przyzwyczaić. Mistyczna moc obudzenia zmarłych jest już grubą przesadą. Tradycyjna polska zalewajka, a w szczególności kawa po turecku, mają zdecydowanie więcej kofeiny. Tutaj należy wspomnieć, że espresso i zalewajka nie są jedynymi metodami parzenia kawy. Dużo lżejszą i łagodniejszą okaże się na przykład kawa z dripa. Wypis wszystkich źródeł znajdziesz pod filmem.